Witajcie moi drodzy. Z pewnością każdy z Was słyszał już wiele razy o tym, kim był Anioł Śmierci. Tak, chodzi mi oczywiście o Josefa Mengele. Doskonale wiemy, jak wiele zła uczynił i jak dał się zapamiętać tym wszystkim biednym ludziom, którym udało się wynieść swoje świadectwo z obozu śmierci. Okazuje się, że jest kobieta, która również została ochrzczona mianem Anioła Śmierci. Josef Mengele był doktorem, ona natomiast pielęgniarką. Łączyło ich jednak to, że oboje pracowali z dziećmi. Mówię to oczywiście w cudzysłowie, ale wierzcie mi, że to nie jedyne podobieństwo. Beverley Allitt jest jedną z najbardziej znanych brytyjskich seryjnych morderczyń. W 1991 roku odnotowała swoją pierwszą ofiarę, siedmiomiesięcznego Liama Taylora. Początkowo nie wzbudziła żadnych podejrzeń i kontynuowała swój szał przemocy w sposób przez nikogo niekontrolowany. W sumie odebrała życie czwórce dzieci i usiłowała zamordować 9 innych ofiar. Podejrzenia wzbudziło ujawnienie brakujących dzienniczków pielęgniarskich. Jeśli jesteście ciekawi, kim była i jak do tego wszystkiego doszło, zapraszam Was do wysłuchania tego podcastu. Beverley Allitt urodziła się 4 października 1968 roku. Dorastała w wiosce Corby Glen, niedaleko miasta Grantham. Miała dwie siostry i brata. Jej ojciec, Richard, pracował w sklepie spożywczym, a matka jako sprzątaczka w szkole. Już od najmłodszych lat chciała być najważniejsza i cały czas brakowało jej zainteresowania, w wyniku czego zaczęła coraz bardziej tej uwagi poszukiwać. Spędziła sporo czasu w szpitalach, szukając pomocy medycznej na szereg dolegliwości fizycznych, których kulminacją było usunięcie jej zupełnie zdrowego wyrostka robaczkowego. A ten goił się powoli, ponieważ dziewczynie bardzo przeszkadzała jej blizna pooperacyjna. Była także znana z samookaleczania i musiała uciekać się do częstej zmiany lekarzy, ponieważ bardzo szybko zdali sobie sprawę, z kim tak naprawdę mają do czynienia.
Te wszystkie zachowania miały właśnie na celu, aby zawsze być w centrum uwagi. Jednak kiedy nie wywoływały pożądanych reakcji, zaczęła krzywdzić innych, aby zaspokoić swoje pragnienie bycia zauważoną. Jej marzeniem było, aby dostać się do szkoły dla dziewcząt Kesteven and Grantham. Niestety nie udało jej się to z powodu kiepskich wyników testów. Prawdopodobnie w wyniku tych wszystkich niepowodzeń w wieku 16 lat porzuciła szkołę i rozpoczęła kurs pielęgniarstwa w Grantham College. W domu opieki, w którym się szkoliła, podejrzewano ją o dziwne zachowania, takie jak mazanie kałem po ścianach. Jej frekwencja w pracy również była bardzo niska, co wynikało z szeregu chorób. Jej ówczesny chłopak powiedział później, że była agresywna, manipulacyjna i zwodnicza, twierdząc, że w czasie trwania ich związku była w fałszywej ciąży, a tuż przed jego zakończeniem została także zgwałcona. Pomimo niskiej frekwencji i kolejnych niezdanych egzaminów pielęgniarskich, w 1991 roku została zatrudniona na czasowy, sześciomiesięczny kontrakt w szpitalu Grantham and Kesteven w Lincolnshire, gdzie często brakowało personelu. I to właśnie tam rozpoczęła pracę na oddziale dziecięcym. 21 lutego 1991 roku siedmiomiesięczny Liam Taylor został przyjęty na oddział dziecięcy z zapaleniem płuc. Siostra Allitt z całych sił starała się zapewnić rodziców, że chłopiec jest w dobrych rękach i przekonała ich, aby wrócili do domu i odpoczęli. Kiedy wrócili, Allitt powiedziała im, że Liam doznał nagłego zatrzymania oddechu, ale na szczęście już wszystko dobrze. Aby rodzice nie mieli żadnych wątpliwości co do tego, w jak dobrych rękach jest ich syn, zgłosiła się na ochotnika na dodatkowy nocny dyżur, aby móc czuwać przy ich synu. Ale tym razem jego rodzice postanowili spędzić noc w szpitalu. Nagle, tuż przed północą, Liam miał po raz kolejny problemy z oddychaniem, ale cały czas był pod obserwacją lekarzy, którzy uznali, że chłopiec jest silny i da sobie radę. Allitt została jednak sam na sam z chłopcem, a wtedy jego stan drastycznie się pogorszył. Stał się upiornie blady, a chwilę później na jego twarzy pojawiły się czerwone plamy. Widząc to, kobieta wezwała zespół reanimacyjny.
Współpracownicy pielęgniarki, którzy przybyli na miejsce, byli zdezorientowani, ponieważ żaden z monitorów alarmowych nie włączył się, gdy chłopiec przestał oddychać. Liam doznał zatrzymania akcji serca i pomimo najlepszych wysiłków personelu medycznego doznał poważnego uszkodzenia mózgu i pozostał przy życiu tylko dzięki pomocy maszyn podtrzymujących życie. Za radą lekarza jego rodzice podjęli trudną decyzję o odłączeniu dziecka od aparatury podtrzymującej życie, a jako przyczynę śmierci podano niewydolność serca. Allitt nigdy nie została przesłuchana w sprawie jej roli w śmierci Liama. Dziś już wiemy, że to właśnie ten maleńki chłopiec stał się jej pierwszą ofiarą. Zaledwie 2 tygodnie po śmierci Taylora jej kolejną ofiarą był Timothy Hardwick, 11-latek z porażeniem mózgowym, który został przyjęty do szpitala po ataku epilepsji 5 marca 1991 roku. Tutaj scenariusz powtarza się. Allitt przejęła opiekę nad chłopcem i ponownie po tym, jak zostali na chwilę sami, wezwała zespół reanimacyjny, który stwierdził u niego brak pulsu i sinicę. Mimo usilnych starań zespołu, w skład którego wchodził m.in. specjalista pediatrii, nie udało się go uratować. Późniejsza autopsja nie wykazała oczywistej przyczyny śmierci, choć oficjalnie podano epilepsję. Jej kolejna, trzecia ofiara, roczna Kaylee Desmond, została przyjęta 3 marca 1991 roku. Również z zapaleniem płuc. Jednak w jej wypadku rokowania były dobre i wydawało się, że dziewczynka dobrze sobie radzi. 5 dni później, pod opieką pielęgniarki, Kaylee doznała zatrzymania akcji serca. I to dokładnie w tym samym łóżku, w którym 2 tygodnie wcześniej zmarł 7-miesięczny Liam Taylor. Tym razem jednak sprawy potoczyły się nieco inaczej. Zespół reanimacyjny był w stanie przywrócić jej puls, a zaraz po tym dziewczynka została przetransportowana do innego szpitala w Nottingham, gdzie lekarze podczas dokładnego badania odkryli coś dziwnego. Okazało się, że dziewczynka miała pod pachą małą dziurkę po nakłuciu, a w jej pobliżu odkryto także pęcherzyk powietrza. Chwilę się nad tym zastanawiano, jednak ostatecznie uznano, że mógł to być przypadkowy zastrzyk, ale nie wszczęto z tego powodu dochodzenia.
Nie minęło wiele dni, bo już 20 marca 1991 roku z powodu infekcji oskrzeli na oddział trafił 5-miesięczny Paul Crampton. Tuż przed jego wypisem nasza pielęgniarka, która ponownie sama zajmowała się pacjentem, wezwała pomoc, ponieważ Paul wydawał się cierpieć na wstrząs insulinowy, trzykrotnie zapadając w stan bliski śpiączki. Za każdym razem, kiedy chłopiec tracił puls, lekarzom udawało się go odratować, ale nie potrafili wyjaśnić wahań poziomu insuliny. Chłopiec został przetransportowany do innego szpitala w Nottingham, a siostra Allitt oczywiście jechała razem z nim. Tam ponownie stwierdzono u malca zbyt dużą dawkę insuliny. Chłopiec miał ogromne szczęście i prawdopodobnie przeżył tylko dlatego, że został przetransportowany do innego szpitala. Następnego dnia 5-letni Bradley Gibson, cierpiący na zapalenie płuc, doznał niespodziewanego zatrzymania krążenia, ale został uratowany przez zespół reanimacyjny. Kolejne badania krwi wykazały u niego wysoki poziom insuliny, co dla lekarzy nie miało żadnego sensu. Nie mieli jednak czasu, aby zbyt długo się nad tym zastanawiać, ponieważ jeszcze tej samej nocy, oczywiście pod opieką siostry Allitt, chłopiec doznał ataku serca. Lekarze robili co mogli. Udało się podtrzymać chłopca, jednak zaraz po tym, jako kolejny pacjent, został przewieziony do Nottingham, gdzie całkowicie wyzdrowiał. Lekarze cały czas zachodzili w głowę, jak do tego wszystkiego dochodzi. Jednak pomimo narastającej liczby niewyjaśnionych zdarzeń i co warto oczywiście podkreślić, wszystkich pod obecnością tej samej pielęgniarki, nie wszczęto żadnego dochodzenia, a ona nadal kontynuowała swój nieposkromiony szał zabijania. 22 marca 1991 roku dwuletni Ik Hung nagle zrobił się siny i ewidentnie nie mógł oddychać. Allitt podniosła alarm i dziecku w ostatnim momencie podano tlen. Kolejny atak spowodował jednak przeniesienie go do większego szpitala w Nottingham, gdzie wyzdrowiał i to natychmiast. Tym razem jego objawy przypisano pęknięciu czaszki, które było wynikiem wcześniejszego upadku.
Kilka dni później uwagę kobiety przykuły małe bliźniaczki, Katie i Becky Phillips, mające zaledwie 2 miesiące, które zostały zatrzymane na obserwacji w wyniku ich wcześniejszego przyjścia na świat. W wyniku zapalenia żołądka i jelit Becky trafiła na oddział 1 kwietnia 1991 roku, a tam niestety miała się nią zajmować siostra Allitt. 2 dni później standardowo podniosła alarm, twierdząc, że Becky ma bardzo niski poziom cukru, a w dodatku jest bardzo zimna. Niestety po przebadaniu dziewczynki nie stwierdzono żadnych dolegliwości, a mała Becky na dniach została odesłana do domu z matką. I to właśnie tej samej nocy, kiedy została wypisana, dostała drgawek i płakała z wyraźnego bólu. Rodzice natychmiast wezwali pomoc, ale lekarz, widząc objawy, zasugerował, że dziecko ma kolkę. Rodzice z bezradności położyli ją w swoim łóżku, cały czas obserwując i próbując jakoś ukoić ból. Ale kilka godzin później dziewczynka zmarła. Mimo przeprowadzonej autopsji, patologom nie udało się ustalić jednoznacznej przyczyny śmierci. Pozostała przy życiu druga z bliźniaczek Katie została przyjęta ponownie do tego samego szpitala jako środek zapobiegawczy, aby ją także zostawić pod dokładną obserwacją. Niestety, dla tej dziewczynki nie oznaczało to niczego dobrego, bo tam czekała już pielęgniarka Allitt. I jak można się było spodziewać, nie minęło wiele czasu, gdy ponownie wezwała zespół reanimacyjny, aby ożywić malutką Katie, która nagle, oczywiście z niewyjaśnionych przyczyn, przestała oddychać. Ogromne starania lekarzy, by uratować dziecko, zakończyły się sukcesem. Radość jednak nie mogła trwać długo, bo już 2 dni później doznała podobnego ataku, w wyniku którego tym razem zapadły się jej płuca. Po kolejnej próbie przywrócenia do życia została przewieziona do Nottingham, gdzie stwierdzono złamanie aż 5 żeber, a w dodatku bardzo poważne uszkodzenie mózgu w wyniku niedotlenienia. I to również w tym wypadku doszło do wprost ironicznej sytuacji, kiedy matka Katie, Sue Phillips, z wdzięczności za uratowanie życia jej dziecka poprosiła pielęgniarkę Allitt, aby ta została matką chrzestną Katie.
Kobieta z uśmiechem zgodziła się na to, a biedna matka nie zdawała sobie sprawy, że to właśnie ona jest odpowiedzialna za częściowy paraliż, porażenie mózgowe oraz uszkodzenie wzroku i słuchu jej maleńkiego dziecka. Po tej sprawie pielęgniarka próbowała uśmiercić jeszcze czworo dzieci. Jednak tym razem zaczęto zwracać uwagę na coś bardzo dziwnego. Mianowicie zbyt częste reanimacje pacjentów, którzy byli już nierzadko diagnozowani jako zdrowi i gotowi do wypisu. Oraz co jeszcze dziwniejsze, obecność Allitt podczas każdego z tych przypadków. Spowodowało to, że w szpitalu w końcu zaczęto podejrzewać, że to właśnie ona jest za to wszystko odpowiedzialna. Brutalny szał zabijania zakończył się 22 kwietnia 1991 roku wraz ze śmiercią 15-miesięcznej Claire Peck, astmatyczki, która do oddychania potrzebowała rurki. Podczas zaledwie kilkuminutowego pobytu pod opieką pielęgniarki dziewczynka doznała ataku serca. Zespół reanimacyjny skutecznie ją odratował, ale kiedy chwilę później ponownie została sama w obecności Allitt, zupełnie niespodziewanie dostała drugiego ataku, z którego nie udało się jej już wybudzić. Oczywiście zlecono i wykonano autopsję, która standardowo wykazała, że Claire zmarła z przyczyn naturalnych. Jednak tym razem śledztwo w tej sprawie wszczął konsultant szpitala, dr Nelson Porter, którego zaniepokoiła duża liczba zatrzymań akcji serca na oddziale dziecięcym w ciągu ostatnich 2 miesięcy. Początkowo podejrzewano, że winny może być jakiś wirus przenoszony drogą powietrzną, ale jak wiadomo, nic nie znaleziono. Przeprowadzono test, który wykazał wysoki poziom potasu we krwi Claire i to właśnie z tego powodu 18 dni później wezwano policję. Podczas ekshumacji odkryto w jej organizmie ślady lignokainy, leku stosowanego podczas zatrzymania akcji serca, ale co warte podkreślenia, nigdy nie podawanego dziecku. Nadinspektor policji przydzielony do śledztwa, Stuart Clifton, od razu podejrzewał, że mogło dojść do popełnienia przestępstwa. Zbadał inne podejrzane przypadki, które miały miejsce w ciągu poprzednich 2 miesięcy i rzeczywiście okazał się to bardzo dobry trop, bo w większości z nich odnotowano jeden wspólny mianownik, czyli nadmiernie wysokie dawki insuliny. Ujawniono także, że Allitt zgłosiła brak klucza do lodówki z insuliną.
Sprawdzono wszystkie dokumenty, przeprowadzono szczegółowe wywiady z rodzicami ofiar, a na koniec zainstalowano kamerę bezpieczeństwa. Podejrzenia wzbudziły kontrole dokumentacji, które ujawniły brak dzienników pielęgniarskich odpowiadających okresowi, w którym Paul Crampton przebywał na oddziale. Zidentyfikowano 25 oddzielnych, mocno podejrzanych przypadków, w tym z 13 ofiarami, z których, co ważne, 4 nie żyły. Jedynym wspólnym i powtarzającym się czynnikiem była obecność Beverley Allitt przy każdym epizodzie. Do dnia 26 lipca 1991 roku policja zgromadziła już wystarczająco dużo dowodów, aby oskarżyć Allitt o morderstwo. Ale dopiero w listopadzie 1991 roku postawiono jej formalne zarzuty. Allitt podczas przesłuchania była dość spokojna. Wykazała się przy tym opanowaniem i powściągliwością, zaprzeczając, że brała udział w jakichkolwiek formach ataku na dzieci, upierając się, że jedynie opiekowała się biednymi ofiarami. Podczas przeszukania jej domu znaleziono fragmenty zaginionego dziennika pielęgniarskiego. Dalsze, szeroko zakrojone sprawdzanie przeszłości przez policję wskazało na wzorzec zachowania, który wskazywał na bardzo poważne zaburzenia osobowości, a Allitt wykazywała objawy zespołu Münchhausena oraz przeniesionego Münchhausena, które charakteryzuje się zwracaniem na siebie uwagi poprzez chorobę. W przypadku zespołu Münchhausena objawy fizyczne lub psychologiczne są wywoływane przez samego siebie lub udawane w celu zwrócenia na siebie uwagi. Podczas gdy zespół Münchhausena przeniesiony polega na zadawaniu obrażeń innym w celu zwrócenia na siebie uwagi. Nieczęsto zdarza się, aby u jednej osoby występowały oba schorzenia. Zachowanie Allitt w okresie dojrzewania wydawało się być typowe dla tej choroby. A kiedy to zachowanie nie wywoływało pożądanych reakcji u innych, zaczęła krzywdzić swoich młodych pacjentów, aby zaspokoić swoje pragnienie bycia zauważoną. Pomimo wizyt i ocen ze strony wielu pracowników służby zdrowia, podczas pobytu w więzieniu Allitt nie przyznała się do tego, co zrobiła. Po serii przesłuchań usłyszała 4 zarzuty morderstwa, 11 zarzutów za usiłowanie morderstwa i 11 za spowodowanie ciężkiego uszkodzenia ciała. W oczekiwaniu na proces szybko straciła na wadze i rozwinęła się u niej anoreksja, co było kolejną oznaką jej problemów psychicznych.
Po licznych opóźnieniach spowodowanych jej chorobami, w wyniku których straciła około 32 kg, stanęła przed sądem w Nottingham Crown Court 15 lutego 1993 roku, gdzie prokuratorzy zademonstrowali ławie przysięgłych jej obecność przy każdym podejrzanym epizodzie oraz, co ciekawe, brak epizodów, kiedy została zabrana z oddziału. Dowody dotyczące wysokich odczytów insuliny i potasu u każdej z ofiar, jak również wstrzyknięcie narkotyków i ślady po nakłuciach również zostały powiązane z Beverley. Została również oskarżona o odcięcie tlenu swojej ofierze, albo uduszenie lub manipulowanie przy maszynach. Jej nietypowe zachowanie w dzieciństwie zostało ujawnione, a ekspert w dziedzinie pediatrii, profesor Roy Meadow, wyjaśnił ławie przysięgłych, na czym polega zespół Münchhausena, wskazując, jak kobieta wykazywała objawy obu tych chorób, a także przedstawił dowody na jej typowe zachowanie po aresztowaniu i wysoką zachorowalność, która opóźniła rozpoczęcie procesu. Zdaniem profesora Meadowsa, Beverley Allitt nigdy nie zostanie wyleczona, co czyni ją oczywistym zagrożeniem dla każdego, z kim może się zetknąć. Po procesie, który trwał prawie 2 miesiące i w którym Allitt uczestniczyła tylko 16 dni z powodu ciągłej choroby, została skazana 23 maja 1993 roku i otrzymała 13 wyroków dożywocia za morderstwo i usiłowanie morderstwa. Był to najsurowszy wyrok, jaki kiedykolwiek wydano wobec kobiety, ale według pana Justice Lathama był on współmierny do straszliwego cierpienia ofiar, ich rodzin i hańby, jaką przyniosła pielęgniarstwu jako profesji. Wpływ, jaki sprawa Allitt wywarła na szpital, był tak poważny, że oddział położniczy w tym szpitalu został całkowicie zamknięty. Zamiast trafić do więzienia, Allitt została osadzona w Rampton Secure Hospital w Nottingham, placówce o zaostrzonym rygorze, w której przebywają głównie osoby zatrzymane na mocy ustawy o zdrowiu psychicznym. Jako więźniarka w Rampton ponownie zaczęła zachowywać się w sposób zwracający uwagę, połykając zmielone szkło i oblewając sobie rękę wrzątkiem. Następnie przyznała się do 3 z zarzucanych jej morderstw, a także do 6 napadów. Przerażający charakter jej zbrodni sprawił, że znalazła się na liście Ministerstwa Spraw Wewnętrznych, na której znajdują się przestępcy, którzy nigdy nie będą mogli ubiegać się o zwolnienie warunkowe.
Pojawiły się oskarżenia, zwłaszcza ze strony Chrisa Taylora, ojca pierwszej ofiary, czyli 7-miesięcznego Liama, że Rampton bardziej przypomina obóz wypoczynkowy niż więzienie. Zakład, w którym zatrudnionych jest około 1400 pracowników, zajmujących się około 400 osadzonymi, kosztuje podatników około 3000 dolarów tygodniowo na jednego osadzonego. W 2001 roku pojawiły się doniesienia, że miała wyjść za mąż za współwięźnia Marka Higgy, choć obecnie jest nadal singielką. Była także przedmiotem śledztwa Mirror Newspaper w maju 2005 roku, kiedy ujawniono, że otrzymała ponad 40 tysięcy dolarów zasiłku państwowego od czasu jej uwięzienia w 1993 roku. W sierpniu 2006 roku Allitt złożyła wniosek o ponowne rozpatrzenie wyroku, co skłoniło służbę probacyjną do skontaktowania się z rodzinami ofiar w sprawie tego procesu. Beverley Allitt do dzisiejszego dnia pozostaje w Rampton. Kiedy pierwszy raz usłyszałem o tej sprawie, po dwóch ofiarach zacząłem się zastanawiać. Jak to jest, że zawsze jesteśmy takimi sceptykami? Często reagujemy na sytuację myśląc, no to od następnego razu, albo jeszcze raz i zareaguję, czy może no jeszcze jutro i w końcu coś powiem. A czasami to jutro może być już za późno. Gdyby ktoś zareagował lub zainteresował się sytuacją wcześniej, może udałoby się uniknąć tak dużej liczby ofiar. Pomyślcie o tej sytuacji z matką bliźniaczek. Ja jak zawsze zastanawiam się nad tą dziewczynką, która owszem przeżyła, ale jak bardzo jest dziś poszkodowana. Rodzice dostali odszkodowanie, ale przecież żadne pieniądze nie odmienią ich i jej życia, które gdyby nie ta kobieta, mogłoby dziś wyglądać normalnie. A oni byliby rodzicami dwóch zupełnie zdrowych dziewczynek. Cieszę się, że w dzisiejszych czasach, aby pracować w szpitalu, trzeba skończyć studia. Pielęgniarki i lekarze posiadają ogromny zasób wiedzy i że raczej nie spotkamy tam kogoś z przypadku. Oczywiście wiadomo, że wszędzie znajdą się jacyś partacze, ale już na pewno nie pokroju Beverley Allitt, która dla tych dzieci i ich rodziców już zawsze będzie tylko i wyłącznie aniołem śmierci.
I z tą refleksją Was pozostawiam. Dziękuję za wysłuchanie do końca. Jeśli chcecie mi pomóc, zostawcie suba i łapkę w górę. Podzielcie się tym, co wy sądzicie o tej sprawie w komentarzach. Bardzo dziękuję i pozdrawiam. Cześć!